Trochę się różni to czwarte pole, bo jest bardziej takie mięsiste i bardziej tam trzyma. No choć stanąłem z równego, ale to i tak mi gdzieś w powietrze wywaliło, niż miałem iść takim szczurem. Starsi koledzy są bardziej doświadczeni, ale gdzieś też tą swoją uwagę i te swoje jakby no, odczucia też im przekazałem.
Dzisiaj były po prostu troszeczkę trudniejsze warunki i sobie z nimi po prostu nie poradziłem. Moja sytuacja jest taka, że bo dzisiaj jest dużo złości we mnie, wiadomo, fajnie, że wygraliśmy te zawody, natomiast liczyliśmy na trochę więcej, ale <laughs> dla mnie, żeby dzisiaj dobrze pojechać, to najlepiej byłoby skończyć już ten sezon i dopiero wystąpić w następnym. Rzeczywiście było bardzo ciepło dzisiaj i trzeba było specyficznie ten tor dzisiaj przygotowywać. A druga sytuacja jest taka, że wiadomo, no duże napięcie przed tym meczem, bo wiedzieliśmy, jak ważne jest to spotkanie, jak bardzo nam zależy, żeby dobrze pojechać. I czasami, gdy się chce zbyt dobrze, to można nie przekombinować, przedobrzyć o po prostu. No i wydaje mi się, że z tym mogliśmy dzisiaj mieć problem, a ja na pewno miałem ogromny. Bardzo przepraszam za to wszystkich, ale jak ktoś dobrze widzi, jak ja jadę nawet na tym motocyklu, to widzi, że to nie jestem ja.
Zawsze tu przyjeżdżam z przyjemnością się pościgać w Lesznie. Wiem, że to fajny tor, jest dużo ścieżek. W zeszłym sezonie to zrobiłem tu 13, ale w 6, dzisiaj 12 w 5. Sprzyja mi, lekkie nietrafienie było w pierwszym wyścigu, trochę mnie mną szarpało, a później już skorygowaliśmy z teamem ustawienie i praktycznie, no co mogę powiedzieć, no praktycznie na tych samych przełożeniach jechałem co w zeszłym sezonie. Możliwe, że to nie tylko kwestia przełożenia, tylko ten tor mi jakby sprzyja od dawna i lubię tu jeździć.